TVG-9, parafia w Kostkowie, cmentarz parafialny i grób księdza Stanisława Galasa. To była niesamowita postać. Ja pamiętam go tutaj, jak latem przyjeżdżałem do tej miejscowości i jak chodziłem do kościoła, to jego kazania to był jeden wielki odlot, że tak powiem. No jakoś tak ksiądz nigdy nie potrafił się skupić na temacie jednym. Tak zawsze dużo, dużo zmieniał, urozmaicał, robił różne wtręty. Na przykład jak ktoś mówił o Ziemi Świętej, o jakichś wydarzeniach biblijnych, no to musiał też opowiedzieć koniecznie o swojej pielgrzymce do Ziemi Świętej. A jak o pielgrzymce do Ziemi Świętej, no to też o swojej pielgrzymce do Częstochowy na motorze. I no, w ogóle na początku mi się tego ciężko słuchało, a dopiero po pewnym czasie musiałem się jakby zsynchronizować z tym jego metafizycznym językiem i naprawdę zaczęły mi się te kazania podobać. I przede wszystkim jednak ksiądz Galas był niesamowitym człowiekiem w takim codziennym ludzkim zachowaniu. Właśnie ten napis. Istnieją ludzie, których życie jest darem ofiarowanym nie im samym, lecz nam, ludzkości. Idealnie do niego pasuje. Jakiś czas temu została wydana książka na jego temat. Tam między innymi moja mama też już świętej pamięci napisała taki krótki tekst na jego temat. Między innymi o tym, jak jadąc samochodem zatrzymał się, bo zauważył miejscowego alkoholika w podartych butach. No i strasznie się tym przejął, że właśnie jego parafianin chodzi w podartych butach. I ku przerażeniu sióstr zdjął własne i stwierdził: o, ty Stachu masz przecież nogę taką samą jak ja, to weź moje buty. Zakonnicom natomiast powiedział, że przecież na plebanii ma drugą parę, także będzie miał w czym chodzić. Także no, człowiekiem był niesamowitym. Ja pamiętam go, czasem tutaj stopem jeździłem, to zawsze się zatrzymywał, to znaczy zakonnica prowadząca samochód, bo od pewnego czasu W tej parafii no, zakonnica, jedna z zakonnic zajęła się prowadzeniem. No po wypadku, który miał ksiądz Galas. Też wówczas okazało się, że nawet milicja obywatelska w Polsce Ludowej, bardzo świecka i antyreligijna teoretycznie, nawet miejscowa milicja go kochała. Natomiast siostry właśnie zawsze zabierały autostopowiczów, no ale trzeba było z nimi odmawiać różaniec. Ja powiem szczerze, modlitwa różańcowa jest modlitwą, której nie czuję. Natomiast kiedy ona była odmawiana w samochodzie tutaj parafialnym, w którym jechał ksiądz Galas, który prowadziła ta zakonnica, naprawdę tam się czuło atmosferę, czuło się klimat, no czuło się Boga. Także ksiądz Galas dla mnie był człowiekiem świętym. Mimo tego, że totalnie zakręconym, a może właśnie dlatego. Także naprawdę wspaniała postać.